Okej, kolejny odcinek od razu. Dobrze mi się gra, więc czemu nie? O, jak mi przykro. A widzisz, ma 15, modlitwa, 17. Emulator. To była to twoja robota. Zrobić miejsce dla tych. Pierwsza tura melta bomba. A taka jednostka jak hospitalek i może być problematyczna, bo morale zabiorą, nie? Tak. Dajemy heala wszystkim. Może nie jest to jakoś turbo opłacalne, ale to kosztuje 7 influenza, więc tyle co nic. Koniec tury. Scout. <laughs> No więc nie jest takie głupie, jesteśmy w końcu w mieście, nie? No to. Czy w lesie. Dużo rzeczy się może ukryć. A to zwiększa bolt weapons. Czyli nie powinno być większe obrażenia od tego, dokładnie. Północ. Strzelanie tu. Wypalanie. Cyk. Melta bomba jest trochę bezużyteczna dla kanoneski, jak widzę. O, oni jej prawie nic nie robią. Granatę mogą rzucić za to. A, tu jest jednostka. O, nie zauważyłem. <laughs> Powiem szczerze, że nie zauważyłem. Flashbanga nie trzeba używać. Tutaj niech zostanie. Na razie. Okej. Okej, co jest, sobie polatujemy pod miasto. I zdobywamy doświadczenie w ten sposób. Dla niej od razu. A jeszcze tu. Nie dostałeś level upa. O dziwo. A, no jeszcze z tym.
Chyba jakieś dobre miejsce. No właśnie, tu koło tego. Mi się podoba. Blokujesz jej droga. I kolejne miasto. A ty dostałeś poziom. Ach. To umiejętność nie wiem, czy jest taka dobra, ale bardzo zabawna jest na pewno. Dlatego ją lubię. O, ty potrzebujesz leczenia. Ono już tam zostaje na razie. O, jesteś ty. A, właśnie, ile to potrzebujesz? Ty akurat to robisz. Mogę zrobić tak. No jak chcę, żeby to miasto jak najszybciej szło do roboty. Zrobię tak. Czekam sobie tutaj jedną turę. Okej, to jest research. Co ja bym tutaj... Dialogu jest dobrym bohaterem, na pewno. O, samoloty. Najlepszy jednostką sióstr jest właśnie Knight, podobnie jak u tych Mechanicus. Ciekawostka. Tutaj chyba bym... On dialogus bym zrobił, tego bohatera drugiego. To zielone jest. Któż by to było? Chyba Mechanicus. Się zdaje. That thing. O, ma zasięg w ogóle. No, to nie jest tak wytrzymały jak inni bohaterowie, zapomniałem. Więc muszę uważać bardziej na ciebie. Okej, mamy trochę mało z tym, z lojalnością problem. Więc porobimy te punkciki dookoła nas.
Dobra, największy bonus mamy wszędzie, więc nieważne co zbuduję. Enter. To jeszcze se żyją. Geronimo! Polecz to i ją wycofaj, bo tak niepotrzebnie tak poszłem do przodu. Cyk, cyk. Melta bombą. Cyk. A, to już używać melta bomby. Dobra, trudno. I teraz na lato to sobie może jak chcę podlecieć. Czekasz, czekasz. No to będzie potrzebne tak czy siak. Okej. Potrzebuję więcej pieniędzy. W sumie to mogę zanulować, bo to mi nic nie da, jak to będzie zakolejkowane. Potrzebne. To może się przydać. Będę mógł dwa akty wiary zamiast jedną naturę. W sumie uleczę to. No, w ogóle to plus 2 HP, to jest niby mało, ale takich bohaterów albo hospitalek to jest dużo. Szczególnie dla bohaterów 2 HP to jest dużo. Celestyna ma 12 na przykład, nie? No, no. Ja sobie możesz granatem rzucić, nie? <laughs> I cyk leczenie. No leczenie co 3 tury praktycznie, no. Zła kolejność ataków, a to tam mniejsza. Okej. Okay. Oczyściło teren. Tu. A. Jakby w dobrej kolejności używał ataki, to bym to jeszcze rozwalił w tej turze. Ale niestety nie zrobiłem. Order units. Gdzie ty jesteś, Dialogus? Tu jesteś, Dialogus. Dobrze, 3 tury.
To jest fajną rekwizycję bym przejął. To albo nie, bo pewnie tu mam budynek właśnie. Tu mam budynek. Ok, na początku przejmę to dookoła. A w następnej turze będę ten budynek do lojalności robił. Duża ilość miast tu zabiera mi możliwość nie budowania go, jak muszę. Bo będę chciał mieć więcej miast, to potrzebuję więcej tych lojalności budynków stricte. Oh yeah. Teraz to jak zwykle z Dikczem. O, piąty level, dziękuję. Feel no pain. Jeszcze bardziej tankowate, żeby były. Trzeba być gotowy. Tu Mechanicus się kręci najprawdopodobniej. Dobra, jak tam z miastem tutejszym? Nie jest tak źle. A, to miałem budować, tak. Okej. To jest tylko Psyker się nie liczysz? Nie. Szkoda. A chwila może? Nie, tego zabierał morale zabrałem. <laughs> Szkoda, byłoby zabawne. Jakiego dialogu się robi? No okej, to sobie kolejny transportowiec. Ten napakowanie, panie. Najlepsza piechota, jaką mam, bo Paragon Warsuit się zaliczałem jako pojazdy już. Bo tu mamy samoloty. Więc sobie z wyjątkiem Dominionek to mam wszystkie jednostki piechoty zrobione. Okej. Okej, a jak tam ulepszenia? O, właśnie to miałem robić. To miałem robić.
No nie, 0-1 obrażeń. Melton. <laughs> Okej. Mamy ulta, to powoduje, że jakaś jednostka może dostaje większe obrażenia na jedną turę. Bardzo śmieszne. I potężne przede wszystkim. Okej. No to ja tego influenza, żeby więcej tych bohaterów robić, ale to na chillu. Energia? Albo nie, do pojazdów, o. Tutaj w ogóle ołtarze się nie ruszyli, no chyba że tędy mi przychodzą. Ale raczej wątpię. Jakby totalnie zignorowali moją stronę. No tam nie narzekam. Jeszcze więcej tego, proszę. Leczonko. Albo czekaj, tutaj może podnieść. A ty się leczysz od tego? Chyba się uleczył. Nie przyjrzałem się, szczerze mówiąc. O! Przyjęliście na te dwa punkty i potem zniknęliście? No. Naprawdę dziwne. Jest Mechanicus. Aha, zepsuli to, a Vespidy im to odebrały, dobra. Rozumiem. Dobra, dobra. Do lojalności poproszę budynek w tym oto miejscu. Choose research. Okej. Proszę to w takim razie. Feel no pain dla jednostek o tych małych lekarzy. Hospitalki. Hello there. Uuu, jestem w sklepie. Może to dla Celestyny jeszcze kupię. <laughs> Jakie masz w ogóle staty? 11 pancerza masz. O Jezu, ile ma redukcji obrażeń. Witchfire, Evil City, Feel No Pain, Hero Damage, Ranged. O Jezus Maria. <laughs> Gdzie masz przebicie pancerza? 6. Maksymalna celność, okej. Damage. Niech będzie to przebicie pancerza. I poprosiłbym jeszcze... Taki fajny implant jest. O, że do movementa, żeby miała. Poruszała się 4, a z lataniem 5. To mi się wydaje, że będzie bardzo, bardzo, bardzo fajne. Tak. 3 nie mogły doczekać. Heretex! Ale miasto ładnie, kurde. Po mojej stronie. Takie niebronione. Niam, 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 niam. Dobra. Plan jest taki. Do lojalności zbuduję budynek. To zrobię 2 razy do pojazdów. A 3 razy właśnie. 3 razy, żeby móc moje cięższe pojazdy wystawiać. <laughs> Ale teksty te końcowe mają te siostry, muszę przyznać. Jaki zasięg masz w ogóle? Range 2, o! Range 3, okej. Myślałem, że mi się zaliczy badanie od razu, ale dobra. A, w następnej turze będzie Feel No Pain, dobra. Okej, dasz buffa wszystkim od razu. Nie, to następny turze zaatakujesz. Ech.
No nie tak, okej. O Jezu, jak mi energia. Aha, bo ten budynek, budowanie budynku zabiera dużo energii, jeszcze koszary zbudowałem. Dobra, to się nie dziwię, że tak poszło mi z łeb na szyję. Tutaj zbuduję plus 40% będzie do energii. Tutaj potrzebuję tak. To na pewno. Potem do produkcji pojazdów. Teraz na ciężkie machiny oblężnicze tych siostr odpalić i będzie. No i Feel No Pain Reduction weszło. Gdzie są moje retributorki? Są tu. Jeden oddział. A, teraz mają drugie miasto. O kurde, to są te. Przeciwpancerne, nie? Anti-armor, właśnie. Anti-armor. No to będę musiał uważać. To może mnie zaboleć. Ja się obrażę, Jezus Maria. Poczekajcie z jedną turę. Ty sobie poszczelasz. A ty. Pójdziesz tam. A, kasztelany, super. To nie do jednostki supportowe, nie do walki. Shit. Energia, więcej energii. Deep City, tutaj. Tutaj też więcej energii poproszę. Heavy Boltery są do kogo? Emulatory, egzorcysty, castigory. Jak pomyślę.